Dzień dobry, poranek w Halo tu Polsat z mamą, a już teraz jesteśmy w studio. Zaraz nasze próby.
Dobrze, Marysia i Jacek, za chwileczkę jeszcze raz poprosimy.
Buty się szykują.
Marysia, Jacek, za chwileczkę jeszcze raz, dobrze? Odpocznijcie.
Let's go. Półfinał Tańca z Gwiazdami już dziś wieczorem.
Aga, Filip, dzień dobry.
O, półfinał to już wiesz, już jest jak na polu bitwy.
Dans les doutes et les hivers, pourquoi les jours se ressemblent, qu'on finit par voir ce qu'on attend, maman.
Ogień, psychiczny ogień, emocjonalny. Taki ogień, że patrzcie, tak wygląda rozgrzewka. To już dzisiaj. Jesteśmy po dwóch przetańczonych tańcach.
Jest.
Jak było?
No tak jak na próbie, nie?
Tak, zawsze jest coś do poprawy, Aga, nie?
<laughs> Zawsze.
A tam nóżka, a tam stópka i szeroko rozciągaj.
Środek ciężkości niżej.
Środek ciężkości niżej, widzicie? Wesprzyjcie Agnieszkę. Poprawcie jej humor dzisiaj.
Ja mam dobry humor.
Wesprzyjcie ją po prostu dobrym słowem, głosem może. Może głosem. 19:55, Polsat, Taniec z Gwiazdami.
Jest. Wszystkie ręce na pokład.
Wszystkie ręce na pokład, żarty się skończyły. Teraz to już naprawdę głównie od was zależy, czy my będziemy tu dalej i zrobimy wam jeszcze jeden fajny taniec, czy nie. Chcielibyśmy.
Zrobimy sam początek, dobrze, moi drodzy? Stańcie na pierwszej pozycji.
Buziaki i miłego dnia. A w ogóle cały odcinek będzie super. Oglądajcie, 19:55 Polsat. Piona.
Już za chwilkę ostatnia próba, próba generalna przed dzisiejszym półfinałem.
Tak.
Już wiemy, którzy tańczymy.
Tak.
Tańczymy jako trzeci, pierwsi po przerwie reklamowej.
Pierwszej. I pierwsi po drugiej.
I pierwsi po drugiej, więc słuchajcie, no po prostu jak są reklamy, to nie wyłączajcie. Tylko bądźcie.
Nie odchodźcie, czekajcie.
Bądźcie z nami.
Bądźcie dziś z nami, no bo to już jest taki etap, że chyba, ja to, może to tak nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, ale ja bym chciał zatańczyć dla was ten półfinał. Mamy pomysł już na to i myślę, że to by było bardzo ładne. Miłego dnia wam życzymy. Oglądajcie, bo jest super odcinek cały. Jesteśmy po.
Jesteśmy po.
Ojej, jak mi serce waliło, jeszcze już teraz trochę spokojniej, ale... Wow.
Trudno opanować nam emocje.
No, naprawdę.
I tylko chcemy wam przypomnieć,
Para numer 8, pomóżcie nam, bo to już na tym etapie to już te głosy jurorów to nie wystarczą.
że to wszystko
Bobek odpadł chyba w finale.
jakoś tak.
W każdym razie, jeżeli podobało wam się to, co robimy, pomóżcie nam, wyślijcie SMS-a albo zagłosujcie z aplikacji.
Nie.
Będziemy wam bardzo wdzięczni, bo chcielibyśmy jeszcze jeden spektakl dla was zrobić.
Tańcu z Gwiazdami, który jest programem rozrywkowym. Ta rozrywka jest oczywiście i ten element jest szalenie ważny.
Okej.
Natomiast te filmiki, które są przed tańcem, moim zdaniem one dają totalne pole do tego, żeby na przykład podzielić się z ludźmi swoimi błędami, żeby oni uczyli się na tobie. Jesteś w stanie podzielić się czymś, do czego doszedłeś, albo czymś, do czego nie doszedłeś, żeby wzbudzić w ludziach refleksję. Jeżeli to się połączy z tańcem, który szuka piękna, bo ja przez tydzień czyszczę rączkę, nóżkę, główkę, klatkę, biodro i połączę to ładnie, czyli szukam tego piękna, żeby to dla widzów wyglądało nie tylko atrakcyjnie, ale żeby to było ładne. I mogę to jeszcze połączyć, dodając od siebie jakąś refleksję albo coś, no to w ogóle to dla mnie to jest coś zbliżającego się do pełni sztuki.
O tym.
Chociaż mówimy o tańcu z gwiazdami, wiem, jak to brzmi.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.